Jacek Rybka, założyciel i menadżer firmy Wulkanizacja Sprzedaż Opon Jacek Rybka. Firma powstała w 1994 roku. Założył ją tuż po ukończeniu szkoły. Był inicjatorem wszystkich działań prowadzących do rozwoju firmy.
Firma działa 22 lata. Są dwa oddziały, jeden w Stanowicach, jeden w Czerwionce. Zajmujemy się wymianą opon, wulkanizacją, wymiana olei, pranie tapicerek, mycie silników, opony ciężarowe, wymiana klocków. No także taką większą gamę robót, prac wykonujemy.
Firma wulkanizacyjna Sprzedaż Opon Jacek Rybka powstała w 1994 roku. Początkowo warsztat mieścił się w Czerwionce. W 1995 roku powstał oddział w Stanowicach, który stał się główną siedzibą firmy. Jacek Rybka rozpoczynał od usług wulkanizacyjnych. Z biegiem czasu zakład rozbudował się o część mechaniczną, m.in. stanowiska do wymiany oleju oraz myjnie, w tym dla samochodów ciężarowych.
Mój dziadek, później mój ojciec prowadził działalność właśnie w Czerwionce, no a potem później ojciec kupił mi pole i tak pomału, pomału po prostu wybudowaliśmy tu warsztat w Stanowicach i działa tu już gdzieś 19 lat.
Firma zatrudnia na etacie 8 pracowników. Wszyscy mechanicy i pracownicy obsługi przechodzą regularne szkolenia, m.in. z obsługi nowo zakupionych urządzeń i maszyn.
Trzeba po prostu dbać o klienta, trzeba no, pracować, no jak się to mówi, i nie działać. Może coś jest, idzie powiedzieć, tradycją, chęć do pracy, rozmawianie z klientem, także jest troszkę tego, ale idzie po prostu zarobić, idzie żyć z tego. Siedmiu pracowników zatrudniamy, także myślę, że dajemy sobie radę.
Jak pan zrobi dobrą opona, to i klienci są zadowoleni i powracają znów do tych bieżnikowanych.
Firma od lat wspiera działalność miejscowych przedszkoli, szkół i parafii, m.in. przez sponsoring festynów, zabaw i przedsięwzięć charytatywnych.
Pomagamy tam szkołom i charytatywnie, i tu do kościoła. Osobiście tam jeździmy, w motocrossie też działamy ostro. Także staramy się no, w miarę możliwości pomagać. Warto pomyśleć i warto po prostu zainwestować, próbować. Bo kto nie próbuje, to po prostu no, trzeba coś też z siebie dać, żeby coś tam, jakiś grosz zarobić.